So many girls in here, where do I begin? I see this one, I'm about to go in. Then she said, I'm here with my friend. She got me thinking, and that's when I said, where them girls at, girls?
Witajcie w mikołajkowym filmiku. Jest lekko świąteczny i chciałabym Wam pokazać, co dostałam na Mikołajki, a do tego potrzeba zgasić światło i pokazać Wam. Dostałam dwie ozdobne choineczki, a zaraz pokażę Wam ich inne zalety, nie tylko, że świecą. Tutaj są one w świetle, są one brokatowe. Gdy zgasimy, to widać, że jedna z nich jest złota, lecz druga jest taka brokatowo-biała. Wyłączę ją i pokażę Wam chwileczkę. Tutaj muszę, o. I ona jest też również brokatowa, strasznie brokat z nich leci. Mam go na całym biurku, ale i tak myślę, że się opłacało coś takiego dostać, ponieważ ja uwielbiam, powtarzam, uwielbiam świąteczne dekoracje i tym podobne. Następną rzeczą, jaką dostałam, to pet shopy oraz dodatki. Na początek pokażę Wam, jakie dostałam dodatki, a potem petki. Przepraszam Was za <clears throat> jeśli słyszycie jeszcze krzyki, także po prostu tata coś tam z korkami zrobił i teraz próbuję to naprawić. Dobrze, więc miałam przechodzić do dodatków, więc tak. Pierwszym dodatkiem jest taki grzebyczek, którego nie jestem pewna, czy mi się przyda, jednak wolałabym go zostawić od wszelkiego. Następnym dodatkiem jest filiżaneczka. Miałam dwie. Jedna bodajże była niebieska. <laughs> Nie pamiętam. <clears throat> Następny dodatek to jest lodzik. Niestety u góry to jest lekko tak jakby oskrobany, zepsuty, ale dla mnie to nie zmienia faktu, jest śliczny. Kiedyś miałam również sam na święta, tylko na Wigilię z domkiem do pet shopów. Oraz najlepsza rzecz to jest taki jakby naszyjnik. Zademonstruję, jak wygląda na pet shopie. No, głównie zazwyczaj mówią, że to jest obróżka, ale bardziej to pasuje na naszyjnik, jednak nazwa obróżka tutaj moim zdaniem jest spoko i wcale mi to nie przeszkadza i to fajnie się nazywa. Jednak do tego shorthairka ona nie pasuje, więc ją tutaj zdejmę i zostawię. No, teraz cięcie petków.
Pierwszy petek jest to taka śliczna panda. Jest ona śliczna, tylko ma takie dość brzydkie oczy. Nie to, żebym narzekała, tylko że wygląda lekko, jakby miała tak po pierwsze. A po drugie, to ona ma je drukowane. Wiecie, z serii drukowanej i jakoś niezbyt przepadam za tą serią. Więc może przerobię ją na demona, ale dokładnie jeszcze nie wiem. Na razie jej nie przerabiam, bo tego pewna nie jestem. <laughs> Tak. Możecie pisać w komentarzach, czy ją przerobić. Dobrze, i następny petek, którego już kiedyś miałam, ale zgubiłam go, długa historia. Spanielek! Matko, jak ja się cieszę, że mam znowu takiego. Tego będę dbała, bo dostałam tamtego, jak jeszcze zaczynałam bodajże na YouTube. I ja wtedy tak nie dbałam o petki i teraz się tak cieszę, że go mam. Tego dostałam razem z tym i z moimi niektórymi shorthairkami. Ja się tak cieszę, że mam tego spanielka. Po prostu to jest takie wspomnienie i w ogóle i czuję się, jakbym po prostu, no nie wiem, nie umiem tego określić, strasznie się z niej cieszę i nie chcę jej nigdy opuszczać. A tym bardziej, że teraz jeśli chodzi o imiona, pandę jeszcze nie wiem, jak nazwę, bo może to być demon, a ona to będzie Karmelia. Wiem, że trochę dziwne imię, ale dla mnie do niej pasuje i to jest Karmelia. I jeszcze 6 grudnia to nie tylko dzień Karmelii, kiedy ją dostałam, jest to również dzień Jacka, którego dostałam rok temu na Mikołajki. No dobra, zwijamy te rzeczy i gadamy dalej. Tak mówiąc gadamy, nie miałam dłuższej rozmowy. Chodzi mi o to, że już kończę filmik, ale chciałam wam podziękować za obejrzenie. I teraz trochę poświecimy sobie w ciemności. Bardzo się cieszę, że zajrzeliście na ten filmik. Jeśli chcecie, to zajrzyjcie na inne filmiki, zapraszam oczywiście. Oraz zapraszam na kanał Brokacik LPS, gdzie nagrywam z Iri oraz Werą. To są oczywiście anonimówki, czyli anonimowe imiona. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Zapraszam również na filmik My Dream LPS, w którym właśnie była Karmelia i możecie również w komentarzach do My Dream LPS podawać imiona do petków, bo może rzeczywiście dostanę je na przykład na jakieś święta albo na urodziny. Są przypuszczenia, że czasem dostaję właśnie petki. A i propos reszty prezentów, to najprawdopodobniej, no po prostu były słodycze. Jeszcze najprawdopodobniej dostanę The Sims 4, ale nie jest to pewne, więc też się ten... I jeszcze tak, jeszcze jedna wiadomość tak przed skończeniem, to że jeśli dostanę The Sims 4 od mojej babci na Mikołajki, A idę za niedługo do niej tam pójdę i zobaczymy, czy mi załatwi. Jeśli tak, to oczywiście będą gameplaye, ale nie na kanale Brokaciek LPS. Z Werą i Iri ustaliłam, że zrobimy gameplayowy kanał, gdzie będziemy nagrywać gameplaye, tak właśnie z The Sims, jak i najprawdopodobniej z FNAFa, ponieważ ja mam trójkę FNAFa i na kompie, ale nie wiem, czy będę nagrywała, także zobaczymy. FNAFa nie wiem, bo na razie nie umiem przejść czwartej nocy, teraz sobie normalnie gram, żeby przećwiczyć przed wami, żeby to nie było tak, że no dobra, Springtrap to słabo wyskakuje, no ale no właściwie to nie ma tam nic strasznego, ale po prostu Springtrap mnie wkurza, po prostu wkurza mocno. W czwartej nocy, czwarta AM, tak mnie wkurza, po prostu nie wiem, czy to się powtórzy, jak nacisnę New Game, ale no zobaczycie sami. Mam parę również pomysłów na przeróbki FNAFa i tym podobne, ale nie będę zdradzała, bo później Ira się wkurzy, Iri mnie zaatakuje, albo <laughs> Vera i się wkurzą, a nie chcę, żeby właśnie tak było. Także miłego dzionka, czy tam wieczoru. Po prostu dzięki za obejrzenie. Pa moi widzowie i wszyscy trzymajcie się, pa!